Przeczytałem ogłoszenie, telefon spisałem, zadzwoniłem właśnie do y, pana Przemka. Obliczył, ile było z rachunków obliczenia, no i tak my taką, taką moc zainstalowali. Po prostu my chowamy świnie niedużo, nie? I po prostu y, dużo jest tej energii potrzebnej do dogrzewania prosiąt, do tego, takiej czegoś, no i dlatego my się zdecydowali. Wyjaśnił wszystko, był chyba dwa czy trzy razy, później po odbiorze był też jeszcze, no i tego, że było wszystko ok. Mieliśmy zwrot V A T u, no i mamy teraz ulgę w podatku gruntowym. No, dosyć pokaźne sumy są to. Ktoś ma duże zużycie, no to po prostu zaoszczędzi. Jeden wydatek jest jednorazowo, a później jak zawsze się miesięcznie nie płaci tyle i jest ok.